Witajcie. Zanim zaczniemy, spróbujcie się rozluźnić i zrelaksować. Weźcie głęboki wdech i wydech. Poczujcie spokój. Czy siedzicie wygodnie? No to możemy zaczynać. Znajdujemy się w poczekalni. W oczekiwaniu na swoją kolej można spocząć na twardych, niewygodnych krzesłach. Stoi tu również roślinka, którą można podlać. Wejdźmy do pierwszego pomieszczenia. Oto pies pokryty papierem ściernym. Spokojnie, można pogłaskać, nie gryzie. Dalej mamy ekran wyświetlający dzieła Hieronima Boscha i grę w znajdowanie szczegółów. Co 5 sekund obraz i lista elementów się zmieniają. Na końcu pomieszczenia stoi pojemnik z plexiglasu, w którym znajduje się sztabka. Nie jest to złoto, a pomalowane w ten sposób żeliwo. Otwór jest odrobinę większy od sztabki, przez co niemożliwe jest jej wyciągnięcie razem z włożoną dłonią. Żeby przejść do kolejnych pomieszczeń, należy włożyć okulary VR i udać się drogą przez labirynt. Okulary tworzą odwrotną wizję kierunków, przez co ciężej jest złapać orientację w labiryncie. Przy wyjściu widnieje informacja, by odłożyć okulary do okienka. Przed nami znajduje się autoportret Gustave'a Courbet o powiększonych oczach i zniekształconym wyrazie twarzy. Tabliczka obok sugeruje, by nie patrzeć mu w oczy. Uważa się, że około 17% społeczeństwa cierpi na jakiś stopień trypofobii, czyli lęku związanego z dziurami. Udajemy się właśnie przez taki tunel, w którym znajduje się wiele nieregularnych otworów. Na końcu tunelu wisi felieton o tym, jak ważny jest odpowiedni skład tekstu. Chętni mogą spróbować ułożyć kostkę Rubika, której w istocie nie da się ułożyć przez błąd konstrukcyjny. Na tablicy znajduje się proste równanie. Czemu nikt go nie rozwiązał? Na stoliku jest przecież kilka kawałków kredy. Jedna jest przytwierdzona do stołu. Dwie są plastikowe, a dwie papierowe. Dodatkowo tablica jest pokryta śliskim szkłem, co uniemożliwia pisanie nawet prawdziwą kredą. Na terenie całej wystawy znajdują się kamery. Kolejne pomieszczenie to pokój luster. Może udaj się tam sam.
Nic nie mów. <laughs> Zobacz, zobacz. Wchodzi panisko.
Ty widziałeś te nogi? Co to w ogóle ma być?
Jakie nogi? Bardziej skrzydełka kurczaka.
Jak struś! Nogi oddzielone od dupy!
Patrz na ten ryj! Co to ma być?
Wygląda, jakby spadł z nieba, ale gorzej wylądował!
Ej, jak można być tak brzydkim?
Co nie? Obrzydliwe i te włosy wszędzie!
Teraz jesteśmy w sali kinowej. Zamiast standardowych foteli znajdują się tu krzesła szkolne z bardzo nisko uciętymi nogami. Projektor wyświetla czeski film surrealistyczny Coś z Alicji w reżyserii Jana Švankmajera. Napisy w filmie są niedopasowane do kwestii dialogowych, ponadto posiadają wiele błędów ortograficznych i są przejrzyste. Przed nami znajduje się trumna. Wejdźmy do środka. Po zamknięciu wieka głośniki znajdujące się w środku odpalają dźwięki pełzającego robactwa. Wieko działa na bazie elektromagnesu. Pierwsze cztery szarpnięcia nic nie dadzą. Dopiero piąte sprawia, że się otwiera, a na suficie znajduje się obraz Oblicze wojny Salvadora Dalego. Powoli udajemy się do wyjścia. Możemy jeszcze zostawić po sobie pamiątkę, dorzeźbiając coś do gipsowych twarzy. Są tu również uschnięte rośliny, które można podlać. Przed nami poczekalnia. Opuszczamy wystawę. A teraz pomyśl. Co czujesz? Stres? Frustrację? A może ulgę?